Dwa tygodnie, trzy kraje, dziewięć tysięcy kilometrów. Od zakurzonych dróg południowej Argentyny przez górskie przełęcze Andów po pustynię Atacama na północy Chile i słone jeziora w Boliwii. Rajd Dakar to test dla kierowców, pilotów, mechaników i ich sprzętu rajdowego. To też test i duże wyzwanie dla dziennikarzy podążających trasą tego rajdu, ich aparatów, kamer, obiektywów. W naszej pracy staramy się jak najlepiej oddać atmosferę i chaos rajdowy, dlatego podchodzimy blisko, bardzo blisko. Przede wszystkim używamy obiektywów szerokokątnych, a na Dakarze dwa tysiące piętnaście mieliśmy ze sobą filmową Tokinę.